Shup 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 bank! W ubiegłym tygodniu odbyło się nietypowe rozdawnictwo. Gra Total War Saga Troy przez pierwsze 24 godziny od premiery była dostępna za darmo na Epic Game Store. To musiało skończyć się z załamaniem serwerów, chwilowym, ale jednak. Powiedzieć, że gracze rzucili się na grę, to nic nie powiedzieć. W jedną dobę do konta przypisało ją 7,5 miliona osób. Twórcy przyznali, że to przebiło ich oczekiwania i podziękowali wszystkim entuzjastom gier strategicznych. Obecnie, po zakończeniu darmowego rozdawnictwa, gra kosztuje 213 zł, a na Steama, zgodnie z umową o ekskluzywności, trafi dopiero 13 sierpnia 2021 roku. Boy. W tym tygodniu do rąk graczy trafi Microsoft Flight Simulator 2020, czyli lotniczy symulator, w którym możemy oblecieć całą kulę ziemską. Produkcja oferująca ogromną skalę i świetną oprawę wizualną zebrała fantastyczne oceny, w tym wiele maksymalnych not. To właśnie te dwa aspekty są chwalone najczęściej. Recenzenci zauważają jednocześnie, że gra jest typowym sandboxowym symulatorem, nie znajdziemy tu więc kampanii, która poprowadzi nas za rękę, ale za to jest dużo ułatwień. Gry przetestować można relatywnie tanio, bo będzie ona dostępna w ramach Xbox Game Pass na pc -cie. Dwa newsy o potencjalnych remasterach gier Electronic Arts. Po pierwszej ofercie Amazonu pojawiła się gra Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Co zrodziło ploteczki, że wydawca szykuje taki projekt? To nie zostało jeszcze skomentowane. Przypominamy, że chodzi tutaj o Hot Pursuit, który wyszło w 2010 roku, a nie w 1998 roku, bo wtedy pojawił się Need for Speed 3 Hot Pursuit. Więc teraz mówimy o remasterze Reboota, czy coś w tym stylu. Nieco gorsze informacje mamy o rzekomym Mass Effect Trilogy Remastered. Brytyjski sklep Game zbierał jakiś czas temu preordery na taki produkt, ale teraz je anulował. Produkt o takiej nazwie nie istnieje i był błędem w naszej ofercie, poinformował sklep. Mała w regularnych newsach, bo chciałem zaprezentować wam Drabinę. Ale nie taką zwykłą Drabinę z gier, lecz Drabinkę turniejową. Rozpoczynają się świerć finały turnieju Valorant Crunchips Cup. O nagrody z puli 17,5 zł oraz miesięczny zapas Crunchips walczą m.in. innymi Fold on Bors, czyli nowy zespół Izaka i Saju, oraz zwycięzcy XCOM AGO Cup 2 — Those guys. Oficjalne streamy będą transmitowane codziennie o 19 na Twitchu friendlyfire.pl. Zapraszam na oficjalną stronę wydarzenia, gdzie można zaobserwować Drabinę, znaczy Drabinkę turniejową. Jedną z potencjalnie ciekawych premier ubiegłego tygodnia był Dying Light Hellrate, czyli DLC do polskiej gry akcji o walce z zombie. Ten dodatek kosztujący 35 zł przenosi graczy do alternatywnej wersji gry, w której walczymy z przeciwnikami rodem z gier fantazy. To oczywiście pozostałość po anulowanym projekcie Techlandu znanym jako Hellrate. Niestety, jak wskazują recenzje na Steamie, dodatek raczej nie spodobał się fanom. Jest on krytykowany za zbyt mały rozmiar, wtórność i niezbyt ciekawych przeciwników. Czas na szybki przegląd modów do gier. Po pierwsze mod Brave New World do Fallouta New Vegas wprowadza zmiany w zakresie voice actingu. Twórcy modyfikacji nagrali od nowa dialogi 140 postaci, by zwiększyć różnorodność głosów. Tymczasem w świecie Skyrim a mod Beyond Skyrim, którego wstępna wersja wyszła jakiś czas temu, ma wzbogacić grę okrainy Morrowind, Hammerfell, Elsewhere czy Black Marsh. I te ostatnie pokazano w nowym zwiastunie. A teraz oglądacie gameplay z moda Skywind, który chce odtworzyć zawartość Morrowinda na bazie silnika Skyrim Special Edition. Wygląda to imponująco. O FIFA wiem tyle, że wychodzi co roku i polega na zbieraniu kart z piłkarzami z lootboxów. Albo nie, czekaj, tam też prawdziwą grę do tego dodawali. O kopaniu piłki? To oczywiście żart. Tak czy inaczej mamy wieści na temat FIFA 21. Ta ma przynieść usprawnienia w zakresie symulatora meczów, dając graczom większy wpływ na ich przebieg, wybór profilu piłkarza, który zdefiniuje jego zachowanie na murawie, czy zmiany w zakresie prowadzenia treningów. Wiemy też, że gra zajmie na xboxowym dysku 50 gigabajtów. A z innych wieści, Epic v jest z Googlem i Apple, ale o tym mogliście posłuchać na głównym kanale. Cześć!